Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie, niezależnie czy jecie tłuszczyk, czy żrecie ziemniaki. W dzisiejszym dniu jedzenia zobaczycie tydzień diety karniwora oraz moją opinię na ten temat.
Ach, ta przetrudna redukcja.
Zakupy ketogenika na ostatnie dwa tygodnie przygotowań do Brat versus Brat.
Ani żadnych rzeczy. I tak, bezkarny, słony karmel, bardzo dobry, podobno, no w sumie podobno, no sam pół słoika zjadłem wczoraj dwie minuty.
I jakieś sceny niewykorzystane.
To będzie pan musiał zapłacić za połowę. A to skąd pan ma klucze tu?
<laughs>
Skąd pan tu ma klucze?
Jednak zanim zaczniemy, chciałbym poinformować Państwa, że pan doktor ma dla Was świetną wiadomość.
O, jest pan, do... panie doktorze, dzień dobry.
Czego? Czego? Dzień dobry.
No, panie doktorze, yy, czy pan coś robi jeść w ogóle? Rozpisuje diety, takie rzeczy?
Ja po medycynie, proszę pana, ja się nic nie znam na tym. Ja sobie kupuję jedzenie jak już. Pokazać panu?
Wow. Ja bym zobaczył chętnie, co tam jest.
To zapraszam.
To prawdziwe jedzenie takie.
Widział, widział żeś pan, jak dociąłem na tym?
O kurde, ale że pan doktor dociął, ja pierdzielę.
To ten, co tą ketozę, tak tylko ketoza, on mówi, to on takie to ma. Yy, a statynę pan bierze tym razem, czy nie?
W dupie mam te statyny.
Tak, na Podketo pojawiła się zakładka catering i uwaga, nie na Rzeszów, nie na Podkarpackie, tylko na całą Polskę. Mamy to, moi drodzy. I tak, po wielu waszych prośbach zweryfikowania rynku cateringowego postanowiliśmy stworzyć coś od nas dla was. Tylko nie kolejny kopiuj wklej na jedno kopyta, a coś zgodnego z naszą misją i z naszymi doświadczeniami, które pokazujemy wam już od dwa tysiące szesnastego roku tak naprawdę.
Złoto faraonów nawet u nas.
Co to oznacza? Jak to co? Będzie tłusto, zdrowo, różnorodnie i po naszemu oczywiście.
Jak pachnie, Boże!
<laughs>
Zobacz sobie! To tak, to ja mogę mieć catering. Widziałeś burgera sukinsyna kiedyś prawdziwego? Z serem zasrańca?
O.
A nie soczewica i ten.
A jakie to jest, Rafał, jakie to będzie menu w takim razie? Dla zaawansowanych, średnio zaawansowanych, jak ktoś chce przejść adaptację, to będzie takie menu?
Menu będziecie mieć tak naprawdę w dwóch wariantach, tak jak Piotrek powiedział. Zjem ciastko i powiem.
Dobra.
Na początek przygotowaliśmy dla was dwa warianty: adaptacyjny z ograniczonymi węglowodanami oraz poadaptacyjny, czyli nieco bardziej rozbudowany.
Naprawdę, moi drodzy, to jest wszystko w waszych rękach. To, co tutaj się znajduje, to są nasze propozycje, ale my jesteśmy dla was. Jeśli chodzi o catering, no to jak wam coś nie zasmakuje, to oczywiście wysłuchamy was, wprowadzimy jakieś inne dania. No bo po co my tutaj jesteśmy? Żeby stworzyć najlepszy catering keto w Polsce. Taki prawdziwy, a nie suche wióry. Mmm. Docinka nigdy nie była tak prosta. Wszystko policzone. O Jezu, jak pachnie. Piotrek, jedzmy to, chodź. Mmm. O kurde, jaki dobry to jest. Bułka typu B. Kanałowa. O tak, Boże.
A tłuste jest?
Tłuściutkie.
Takie powinno być?
Tak jak kocur zawsze lubił. Wszystko tłuste.
Gdzie takie cuda? Podketo kropka p l, zakładka catering. No dobra, tego już koniec. Przechodzimy do meritum, czyli do mięsa i przytłaczającej ilości produktów odzwierzęcych. Jak wiecie z Instagrama, calutki tydzień jadłem jakieś osiemdziesiąt procent produktów mięsnych plus dziesięć procent odzwierzęcej reszty, yy, takiej całej, wiecie, w postaci jaj, yy, i serów i tak dalej. Natomiast marginalna część były to produkty roślinne, nie wiem, tam z pięć do dziesięciu procent i co? I nic w sumie. <laughs> Nie wyczułem jakichś znaczących zmian pod względem kompozycji ciała czy wydolności, a o to mi chodziło w sumie, e, najbardziej, przygotowując się teraz do Brat versus Brat. E, natomiast co muszę powiedzieć na tej kaloryce, pomimo tego, że codziennie oprócz mięsnej bazy w postaci na przykład steka wołowego czy innego burgerka wieprzowego bez bułki, wkładałem w siebie dodatkowo dwieście pięćdziesiąt gramów wątróbki lub serc i niestety pomimo tego potrafiłem mieć skurcze łydek i przedramion, oczywiście bez suplementacji elektrolitów. No ciężko po tygodniu powiedzieć, co było przyczyną, bo nie mogę się wypowiadać po tak krótkim czasie testowania karniwora, bo byłbym po prostu hipokrytą, natomiast najbardziej zaskakująca była kupa. I o co mi chodzi? Na diecie karniwora, jeśli byliście, no białko strasznie szybko, e, potrafi iść do góry i gdy standardowo mam na przykład w diecie, no nie wiem, z osiemdziesięciu gramów do stu dwudziestu gramów, zwierzęcego oczywiście, bo roślinnego gówna to nawet nie liczę, e, tak tutaj normą było sto pięćdziesiąt w porywach do dwustu. Także widzicie, duża różnica. No wydaje mi się, że z tego powodu właśnie wspomnianej <laughs> kupy strasznie mało było w sumie i miała przeciekawą konsystencję. I co ciekawe, zdarzało mi się parę razy pierdnąć takim bezzapachowym czymś, co mi się na co dzień nie zdarza w ogóle, ale głównie przy jedzeniu nie się nie mówi podobno, więc, e, przejdźmy dalej. Bezczelnie proste posiłki, ale jakże ładujące energetycznie i nie tylko, bo pełno tu minerałów i wszystkiego dobrego. W trzy sekundy to zrobiłem. Ogólnie jeszcze karniwora przetestuję pewnie nie raz, na wyższej kaloryce przede wszystkim, bo tu to tak średnio było, e, ale o tym potem, e, bo teraz zakupy ketogenika. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zakupy ketogenika. To idę. Pamiętajcie, że jest to pora roku, e, taka, że zakupy zanim zrobię, to już będzie ciemno. I właśnie wróciłem, moi drodzy, z zakupów. Jeden sukinsyn i drugi sukinsyn. Więc trochę tego będzie. Dzisiaj kolejność totalnie przypadkowa, ale e, oczywiście nie do końca, bo jak mantrę będę powtarzał, że moi drodzy, budujcie dietę ketogeniczną na fundamencie jajowym. Tylko to jajo musi być naprawdę z dobrego źródła, e, takiego, któremu ufacie i po prostu wiecie, że są to faktycznie jaja wiejskie, karmione glistami, trawą i innymi takimi, a nie właśnie sztuczną paszą z G M O. Także na takich jajach budujcie. E, ja nawet czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści e, jaj tygodniowo jem, także e, na spokojnie. Pozwólcie, że się rozbiorę, ale nie do końca, tylko kurtkę z boki jedne. Zacznijmy trochę od zieleniny, którą będę spożywał, czyli roszponka, szpinak, kiełki oraz brokuł. Z tego, moi drodzy, będę robił takie sałatki, które oczywiście już robię, a to dlatego, że błonnik oczywiście troszeczkę zmniejsza poczucie głodu, no a niestety nie oszukujmy się, na tak niskiej kaloryce, na której teraz jestem, e, i na której zrobiłem taką oto formę, no niestety głód już się pojawia, choćby nie wiem, choćby nie wiem jakie produkty jeść, z gówna bicza nią kręci, więc już brakuje mi trochę minerałów i te hormony też w jakiś sposób cierpią. E, stąd takie oto sałatki oczywiście.
Polewam sobie olejem, lnia-, olejem lnianym, trudno to wymówić. E, oczywiście tym spod keto kropka p l, który mrozimy w lodówkach. Już będziesz jadła za chwilę. <laughs> Cicho. E, którym oczywiście polewamy, żeby zwiększyć trochę e, omega trzy do omega sześć. Często padają pytania, czy można jeść takie rzeczy jak rzodkiewka. No a dlaczego nie? Czy to trucizna jest, czy co? Albo takie, koperek nawet. Wątróbka kurczaka, moi drodzy, z którego powstanie prawdopodobnie jakiś przepis, którego jeszcze wam nie, nie zdradzimy. E, ale co mogę powiedzieć na szybko o wątróbce? Oczywiście będę się powtarzał, e, ponieważ wątroba nie jest magazynem. Magazynem, powtarzam raz jeszcze, toksyn, a taką jakby fabryką, która no, oczyszcza nasz organizm. Także nie bójcie się, że tutaj są jakieś toksyny, bo to gówno, prawda? Co więcej, kopalnia witaminy A, czyli retinolu. Teraz troszeczkę produktów mięsnych, e, przetworzonych oczywiście, kiełbasa rzemieślnicza, e, ponieważ e, lubię wrzucić coś do sałatki, tak jak i moja kobieta. E, wrzucamy trochę e, mięsa do sałatki, a że nam się nie chce na przykład kurczaka smażyć, no to takie rzeczy też czasem wpadają e, do tej sałatki i podbijamy w ten sposób białko, ale i smak po prostu jest nie do e, porównania, jeśli chodzi o taką zwykłą zieleninę. A tego nie kupowałem, to już ty kupiłaś. Bożek w słupkach. Nie wiem co, co będziesz z tego robić? Będziemy tak smażyć na patelni i wrzucać do gardła prosto, czy jak? Filety z sardynek, moi drodzy, ale w wodzie, jak widzicie w Kauflandzie są niesamowite rzeczy do kupienia, ponieważ nie macie tutaj e, żadnego już, e, no wiecie, oleju napędowego tu nie ma, ani żadnych rzeczy. Tak, bezkarny, słony karmel, bardzo dobry, podobno, no w sumie podobno, no sam pół słoika zjadłem wczoraj dwie minuty. Co wam chciałbym jeszcze powiedzieć, no ani oleju napędowego, ani jakichś tam e, pomidorów z dodatkiem e, oleju rzepakowego. Także no czysta sardynka, czysto kwasy omega trzy. Świetne dla karniwora nawet, e, ale i dla każdego innego człowieka. Drugie i trzecie, bo to droga rzecz, pięć dziewięćdziesiąt za osiemdziesiąt gramów ryby, moi drodzy, także nie ma co przesadzać. Kalafior, z którego e, nie wiem w sumie co będzie robione, ale się dowiemy niedługo. I nowinka, moi drodzy, czyli e, taka kauflandzka jakby firma Dublin Dairy, czyli Traditional Irish Butter Unsalted. Co do...
A nagrywaj to szybciej, bo będziemy je zaraz jeść.
No czekaj, to pokażę tylko co tu. Tutaj, jak widzicie, moi drodzy, oscypki się robią już, także tak to wygląda.
Są zasłony. Z Zakopanego. Podobno.
Masło, moi drodzy, e, irlandzkie, ale w bardzo dobrej cenie, bo za siedem złotych, a nie za dziesięć jak reszta. Powariowali z tymi cenami, dlatego e, no, trzeba szukać też tańszych alternatyw, bo byśmy zdechli. Jeszcze tutaj widzę, że jakaś mozzarella jest i już nie wytrzymam, bo jestem zbyt głodny, za bardzo ładnie to pachnie, więc zaczynamy ucztę oscypkową.
Ty chcesz żurawia?
Nie, to zabieram, no.
Zapraszam jeszcze na sceny dodatkowe, bo trochę tego było tym razem.
Yy, a statynę pan bierze tym razem, czy nie?
W dupie mam te statyny.
To będzie pan musiał zapłacić za połowę. No to skąd pan ma klucze tu?
<laughs>
Skąd pan tu ma klucze? Pan pytam.
Widział chłop, że wychodzimy stąd i zamknął te drzwi.
Dziękuję. No to co? Będziemy im pokazywać, bo już nie mogę wytrzymać, Piotrek.
Tak.
No bo to jest tłuste, to jest catering keto, a nie jakaś pierdółka oszukana, że nawalą ci białka i tyle z tej ketozy. No kurde, to jak już jak ten, carbonara. Jezu, to jest rzeczywiście dobre. Ile to zjadł troszkę.
Nie, no nie, no Piotr, nie!
<laughs> Czego się śmiejesz? Morda się cieszy sama.
Ale dobry ten burger, to do burgera to wiem. Ale dobra też ta papryka, Piotrek. Ja nie mogę.
Ale jak ładnie wyglądają, takie świeżo bardzo wyglądają.
No. No to co, stare mają być? Przecież to...
No, ale niektórzy stare dają.
A no tak. Nie mogę, już zjedzmy. Jak moi drodzy, bardzo dobre, tłuściutkie, ketogeniczne jedzonko to tylko przy tak pięknych, wymyślnych stołach robionych na zamówienie. A gdzie takie znajdziecie? Tutaj. Piotrek, jedzmy już tu.
Jedzmy, jedzmy.
<coughs> Cicho.
Ale dobre.
I to już wszystko na dziś. Dzięki. Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje i mąki zapraszam do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto zapraszam natomiast na stronę z linku w opisie kocur keto online kropka p l lub baba keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka.